Siemander Emiraty, złote pałace i komnaty, ale dzisiaj nie o tym. O czym to już pewnie wiecie z tytułu. Generalnie jesteśmy udupieni na kwarantannie w Tajlandii, a konkretnie w Phuket. Otóż co się tutaj odtegowało? Przylecieliśmy 2 stycznia. Każdy z tutaj urlopowiczów oczywiście testy negatywne przed wylotem, bo inaczej nie można wejść na pokład samolotu, nie można przylecieć do Tajlandii. Wszystkie żeśmy dokumenty wykupili, ubezpieczenia podróżne, takie, siakie i owakie, wszystko na tip-top załatwione. Po przylocie jedna z osób uzyskała wynik pozytywny. No i nie byłoby tym nic dziwnego, gdyby nie to, że to praktycznie nie powinno mieć miejsca, albo to jest jedyny przypadek na świecie, albo w całym kosmosie, ale o tym za chwilę. Teraz zrobię tutaj gdzieś cięcie i opowiem dalszą historię, jak to do tego doszło i co się dzieje, bo wciąż jesteśmy zamknięci i czekamy na wyniki, które miały być już wczoraj, ale jeszcze ich nie ma, także jak długo posiedzimy, czy w ogóle wyjdziemy z hotelu, to jest też inna historia. Tutaj za chwilę robimy cięcie, pojawią się jakieś kwadraciki, coś tam, coś tam i będę gadał dalej. No to smacznej kawusi życzę. Pozdrawiamy kanał Na Przekór. Otóż, co tutaj się odtegowało? <clears throat> Przylecieliśmy sobie na urlop 14 dni do Tajlandii. Każdy zaszczepiony, nawet nie jedną dawką, nie dwoma dawkami, tylko już mamy dawki przypominające. No i co się okazało przed wylotem, kilka razy mieliśmy robione testy w ciągu tam świąt Bożego Narodzenia, każdy negatywny, negatywny. Przed wylotem, słuchajcie, też każdy negatywny. Nie dość, że lot był opóźniony 7 godzin, zamiast wylecieć o pierwszej w nocy, polecieliśmy o 8 rano, no ale pal licho, tam nie było jakiegoś tam wielkiego dramatu z tego powodu, bo po prostu walizki zapakowaliśmy w taksówkę, wróciliśmy do domu, posiedzieliśmy chwilę, przespaliśmy się i wracamy z powrotem na lotnisko. Dolatujemy na lotnisko, też mamy wykupione testy PCR, które są wymagane tutaj. I to też takie są pierdółki, bo zasady były zmieniane w ciągu 2 dni na przestrzeni świąt. 22 tylko jeden test był wymagany, 23 już pozmieniali, że trzeba mieć dwa testy, czyli na przylocie i 5 dni później. No ale no to jest do ogarnięcia, wszystko żeśmy update'owali, wykupili kolejne testy i tak dalej, i tak dalej. Przylatujemy do Phuketu, czy na Phuket. Lądujemy, odbieramy sobie te walizki, idziemy z tymi dokumentami wszystkimi od jednego okienka do drugiego, każdy tyk, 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 te boxy. Dostajemy taką fiolkę z próbką. Później idziemy do kolejnego okienka, gdzie ten wymaz jest pobierany. Wszystko spoko. Na zewnątrz czeka taksówka, która też już była wcześniej zabukowana. <clears throat> Zero problemu, wszystko ładnie, sprawnie. Dowozi nas do hotelu, na recepcji robimy check-in. Instalujemy aplikację taką tutaj ichniejszą, która pokazuje kolor i ewentualne wyniki testu, czyli albo zielony, jak jest ok. Pomarańczowy to było, jak byliśmy dopiero po przylocie i oni klasyfikują nas jako <clears throat> medium risk, czyli taki nie za bardzo zaryzykowny kontakt albo ryzykowny, no taki coś pośrodku. No i później jest czerwony, że jest high risk kontakt, czyli kontakt wysokiego ryzyka. Szczekinowani, wszystko zainstalowane, miały przyjść wyniki po 10 godzinach. I tak też się stało, tam gdzieś o 5 rano się obudziłem, patrzę, o, zielone, fajne. O 7:30 czy o 8 telefon z recepcji. Jedna z waszych współtowarzyszek ma wynik pozytywny. Ręce opadają. No pozytywny, no może się zdarzyć, tak? Ale dlaczego albo co, no już tam można sobie dyskutować. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że dziewczyna ma dwie dawki Sinopharmu i jako przypominającą dawkę ma dwie dawki Pfizera, czyli razem 4. To już powinna być Wonder Woman albo jakaś Superwoman albo cokolwiek. Zresztą wszystkie stewardesy w Etihadzie tak mają. Znam jedną osobę, pozdrawiam pana M, który ma też 3 dawki Sinopharmu, tak jak ja. Ja też mam trzecią. Nie nagrywałem o tym filmu, ani tam nic nie pokazywałem, bo już to jest tak powszechne, że każdy się szczepi i każdy to robi i tak dalej, i tak dalej. No jak nie każdy, dobra, nieważne. Więc dziewczyny mają po dwie dawki Sinopharmu i przypominającą dawką jest Pfizer, bo chcą mieć możliwość podróżowania po świecie i okazywania się szczepionką, która jest rozpoznawana wszędzie na świecie. Dobra, nie temat na to. To już nie powinno mieć miejsca, tak? I ta dziewczyna, która jest pozytywnie teraz zamknięta w pokoju, słuchajcie, ona załapała koronę w połowie grudnia, tak jak kolejnych 120 osób z Etihadu, znaczy tego, z <laughs> linii lotniczej, które też były uziemione w tym. Została oczyszczona, wyzdrowiała, przed przylotem kilka testów negatywnych, a po wylądowaniu tutaj jest pozytyw. I ktoś mi może wytłumaczyć, jak to jest możliwe?
Ja negatywny, tam parę osób, każdy negatywny, ale dlatego, że byliśmy i przylatywaliśmy razem, też nas zamknęli w pokoju jako osoby, które miały bliski kontakt z osobą wysokiego ryzyka. I co się wydarzyło następnego dnia? Zabrali dziewczynę do szpitala tutaj, żeby przeprowadzić testy jakieś, no i nie wiem, w szpitalu czy są inne niż te na lotnisku, prawdopodobnie tak, no ale taka jest procedura. Nas porozdzielali, każdy jest w swoim pokoju, nie możemy teoretycznie wychodzić z niego. Teoretycznie, nie powiem, że mi się to udało raz czy dwa, ale no nieważne. W każdym razie zabrali ją 3 stycznia na test. Test miał przyjść po 24 godzinach, czyli następnego dnia rano. Test przyszedł 36 godzin po, bo podobno mają tutaj tyle przypadków i zakażeń, że się nie wyrabiają nawet z robieniem testów, a i mają tych punktów bardzo wiele, tak? I przyszedł wynik testu, że test jest nieważny. Ani pozytywny, ani negatywny. Jest test nieważny i jeszcze raz muszą go przeprowadzić. Czyli my dalej siedzimy w pokojach zamknięci, nic nam nie jest oczywiście. I ona dzisiaj rano pojechała też sobie znowu drugi raz do tego samego szpitala, żeby zrobić jeszcze raz ten sam test. Nie była to żadna karetka, nikt nie był ubrany w nie wiadomo jakie tam kombinezony, po prostu pracownik z hotelu zabrał ją w samochodzie tutaj służbowym do tego. A że musiała czekać tam godzinę na to, on ją zostawił w tym hotelu i powiedziała, że jest głodna, musi coś jeść. To idź sobie i zjedz coś. Dziewczyna wyszła normalnie na miasto, zjadła sobie lunch, napiła się drinka, poszła na wymaz i ją przywieźli z powrotem. I oto taki jest restrykcyjny tutaj to wszystko, no ale no nieważne, no może to przypadek jest. W każdym bądź razie chodzi o to, że kobieta, która ma dwie dawki rok temu, później jako przypominającą dawkę ma dwie dawki Pfizera, bo taka jest opcja w Emiratach. Albo bierzesz jednego Sinopharma, albo możesz sobie wziąć do przypominającą dawkę Pfizera, tylko Pfizer ma dwa, więc każdy brał Pfizera z tych z moich znajomych, które ja znam. Ja wziąłem osobiście Sinopharma, bo robiłem sobie testy w Polsce na ilość antyciał i tam bardzo wysoki wynik wyszedł, bodajże prawie 6000 jednostek, więc wziąłem sobie przypominaną Sinopharma, inni biorą Pfizera z różnych powodów, nieważne. Dwie dawki Sinopharma, dwie dawki Pfizera, przechorowany koronawirus, dostała certyfikaty podstemplowane przez te Ministerstwa Zdrowia w Emiratach, że jest czysta, przechorowana, ujemne testy, lądujemy tutaj, pum, pozytyw.
To jest jakiś matrix, ja tego nie ogarniam. Mnie nic nie jest, nikomu innemu nic nie jest. Nawet jak przebywałem z nią podczas tego, kiedy ona miała tego, zachorowała i przeszła tą chorobę, też mi nic nie było, cały czas miałem negatywne. Bliżej się nie dało być, tyle powiem. I znam kilka kolejnych osób, które też to miały i też wszystkie były po 4 dawkach. No ale jeszcze przechorować i jeszcze mieć pozytywny, a później jakiś gówniany wychodzi, że jest test nieważny, to ja nie wiem, czy oni, które podszukują sobie dla statystyk, czy te testy są takie gówniane. Ale te testy są takie, jakie są. Może ona ma tyle przeciwciał i po przechorowaniu, i po szczepionkach, że wychodzi, że pozytywny i muszą jakieś bardziej takie dokładne te testy robić. Nie mam pojęcia. W każdym razie no, utknęliśmy, dzisiaj jest piąty, utknęliśmy w hotelu. Teoretycznie jak będzie negatywna jutro, jak się uda, trzymamy kciuki, fingers crossed albo kciuki trzymamy, no to uwalniają nas z hotelu i możemy robić, co nam się żywnie podoba. Tylko później strach jest, kurde, przed wylotem zrobić test, bo jak wyjdzie pozytywny, to nie wylecisz nigdzie. Jeśli się okaże, że test jest pozytywny i dziewczyna wyskoczy jej, że jest pozytywny, to wszyscy jesteśmy udupieni na 10 dni na kwarantannie w innym hotelu nas przyniosą do takich hoteli kwarantannowych. I teraz mamy 2 tygodnie urlopu, tak? No to trudno przesiedzi się w hotelu, no takie buty. Ale jeżeli ktoś z Was by przyleciał do Tajlandii i ma tylko tydzień urlopu i wyjdzie Wam pozytywny test, to nie wylecicie po tygodniu do domu, bo Was nie puszczą nigdzie. Będziecie zamknięci w hotelu, siedzieli i tyle. 10 dni kwarantanny i dopiero potem możecie wylecieć. Ale to tak nie jest tylko w Tajlandii, tak jest w każdym miejscu na świecie, bo wiem, że mój kolega, który poleciał do Szkocji w sprawach prywatnych, też ma 4 dawki, nie chorował. Poleciał, przed wylotem robi teścik pozytywny. Bum. Jestem w kontakcie z jednym chłopakiem tutaj w Tajlandii, też sobie zrobił test, też pozytywny. Także trzeba uważać, gdzie się leci i na jak długo, bo można utknąć. A tutaj najwyraźniej coś tak jest z tym nowym wariantem, że on po prostu buch, wyskakuje w co drugim przebadaniu. Nic nikomu nie jest, ani nie kichają, ani smarają, a jak była chora dziewczyna, to miała tylko lekki katar i tam jakiś taki suchy kaszel co jakiś czas. Zero gorączki, zero niczego i ciężko powiedzieć. Także no nic, czekamy na kolejny teścik. Jak będzie teścik negatywny jutro rano, no to szafa gra, idziemy na balety i bawimy się dalej, tak? A jak nie, no to będziemy nagrywać vlogi z pokoju, jak robię brzuszki, pompki i będę fit on trip, no. <laughs> Pozdrawiamy Kubę, jak ogląda.
A jak nie ogląda, to i tak go pozdrawiamy, i Adę pozdrawiamy, i Natusię pozdrawiamy, i parę osób jeszcze, które tam obserwują. Także wszystkich Was pozdrawiam. No, będę update'ował. Miałem nagrywać co innego, no ale muszę nagrywać z biura <laughs> terenowego. Dobrze, że jest kawa, jest woda, wszystko można zamówić, jedzonko donoszą, wszystko jest ok. To no tylko, że szkoda takiego urlopu, tak? Bo jest na wyciągnięcie ręki to wszystko, co tutaj jest, wspaniałe i przyroda, i jedzonko, i owoce świeże, a człowiek siedzi w pokoju i nic nie może za bardzo zrobić. Także, no co? Na tą chwilę to wszystko. Roześlijcie ten materiał, dajcie znać znajomym, że takie buty też są w podróży i to jest prawdziwe, bez planu, bo tego się nie da zaplanować. Chyba by nawet, kurczę, Spielberg takiego scenariusza nie wymyślił do swojego filmu. Dajcie lajka, subskrypcję, obejrzcie jakieś inne filmiki, czy to z Tajlandii, czy z Wietnamu, czy z Emiratów. Dajcie znajomym znać, dyskutujcie, zostawiajcie komentarze, no i zobaczymy, no. Bez cięcia, bez niczego, taki monolog mój. No i co? I wracam do oglądania telewizji, bo sportowe aktywności już dzisiaj były na balkonie, jutro będą zakwasy, no. Także na ten teraz to tyle. Trzymajmy kciuki, <laughs> żeby wyszło, że jest negatywne, bo naprawdę jej nic nie jest. Widziałem, z nią rozmawiałem przecież i nic jej nie jest, ani kurczę, no nic kompletnie, także no miejmy nadzieję, że po prostu to były jakieś takie błędne odczyty tych ich testów i będziemy mogli wyjść na miasto, czy na plażę, czy pojeździć i pozwiedzać, bo jest parę rzeczy, które chciałbym tutaj nagrać, niekoniecznie moją gadającą głowę z hotelu. Dobra, to na razie, dzięki, do zobaczenia, cześć i czołem.